Dzień dobry Państwu. A zatem wracam z posiedzenia Rady, która skarg i wniosków w Lubawce. Niestety, ale podczas tej narady zarzucano chaotycznie napisane pismo, gdzie niestety, ale był tam podpunkt artykułu 65 Kodeksu Administracyjnego, gdzie w poprzednim piśmie swoim twierdzili, że nie są organem właściwym. Więc zgodnie z tym wywnioskowałem do nich pismo o skierowanie do właściwego urzędu. Niestety, ale mało tego, poddali pod głosowanie wniosek, którego tak naprawdę nie powinni poddać do głosowania, bo niestety, ale jest to prawem Polski. Artykuł 65 prawa administracyjnego mówi, że jeżeli urząd powie, że niestety, ale pana wniosek jest niewłaściwy, a ja powiem artykułem 65, co jest odpowiedzią na ich stanowisko, mają obowiązek skierować to do właściwego urzędu. Niestety, jak to jeden z radnych powiedział, ale jak to pan kieruje do nas wniosek, żebyśmy my się ukarali? No, podjęli błędną decyzję, ja im to udowodniłem, a jeszcze nie są na tyle odpowiedzialni, żeby ponieść odpowiedzialność za własny błąd i wydali zezwolenie na budowę stacji przeładunkowej w miejscu, gdzie 100 metrów jest szkoła, gdzie przepis kategorycznie tego zabrania, a jeszcze mi zarzucają chaotycznie napisanie, gdzie tam wszystko było napisane jak byk. Wmawianie komuś, gdzie mają czarno na białym, a jeszcze mówienie to jak mamy siebie ukarać. Nie jesteście nawet, wybaczcie, ale dorośnijcie, bo nie jesteście dorośli, niestety. Niestety, ale Rada, Komisja Wniosków i <laughs> poddała pod głosowanie właśnie wniosek artykuł 65, czyli prawo polskie, twierdząc, że niestety, ale są nad nim i nie rozumieją. <laughs> I nie przeszedł, gdzie powinni.
Przekazać to do organu właściwego i być odpowiedzialni za swoje własne błędy, a tacy niestety nie są. Dziękuję za uwagę, do widzenia.